Siema, siemaneczko moi drodzy, dzisiaj mamy ósmego listopada, znakiem tego, że minęło trzy tygodnie. Trzy tygodnie minęło od jednej rzeczy, drugiej rzeczy. A co to oznacza? Moi drodzy, oznacza to to, że trzy tygodnie temu przeszłem na weganizm, czyli zero mięsa, zero nabiału, zero jajek, zero serów, zero wszystkiego, tylko zielone się liczyło przez te trzy miesiące. Tfu, trzy tygodnie. Trzy miesiące będą za dwa i trochę. Yy, moi drodzy, pokazywałem Wam wcześniej wyniki moich badań, bo zrobiłem sobie krew. Jak dobrze wiecie, cholesterol, triglicerydy, H D L i L D L. Takie podstawowe, żeby po prostu mieć jakimś tam odskocznie. Mówiłem Wam też yy, między innymi o mm, dokumencie, który mnie na to wszystko natknął. Dam jeszcze raz, yy, że tak powiem, bo nie będę się powtarzał, tak? Ktoś będzie chciał obejrzeć, to może sobie obejrzeć poprzedni odcinek, yy, że przechodzę na wegetarianizm, weganizm, moi drodzy, weganizm. Mniejsza z tym, najwyżej tam to wytnę, mało istotna rzecz, tak? Dam Wam link jeszcze raz do tego dokumentu, który można sobie obejrzeć przez stronę W W W, jak jest dostępny na Netflixie. A więc, moi drodzy, wracając do badań, to jest tak. To jest to pierwsze, które robiłem. No i tak jak mówiłem wcześniej, tak, niby nie jestem jakiejś postury, wiadomo, szerokiej, brzucha też nie mam, a jednak te parametry mojego cholesterolu były wysokie i mimo też, że nie jadłem zbyt dużo i zbyt często mięsa, ale za to wpieprzałem, że tak powiem, jajecznicę, jajeczka i tym podobne specyfiki. W każdym bądź razie zaraz Wam pokażę w moim Excelu, bo jak wiecie, mam sobie Excel i wszelkie badania, jakie tylko robię z krwi, to sobie tam zapisuję, żeby po prostu mieć jakikolwiek obraz swojego zdrowia. I polecam Wam też to robić. Nie jest to nic trudnego. A jak chcecie prowadzić Excela, to zwyczajnie robicie sobie, że tak powiem, zdjęcie do aparatu, najprostsza sprawa, albo użyjcie sobie e, aplikacji w stylu, która zeskanuje wam. Nie, nie, to się tak nie będzie dało, bo Wam nie rozpozna. No, mniejsza z tym, w każdym bądź razie gdzieś to można przechowywać, najlepiej w chmurce, żeby mieć to zawsze pod ręką. No dobra, rozgadałem się, a tu chodzi o wyniki badań. No i moi drodzy, Wam powiem, że powiem Wam tyle, że jestem zaskoczony. Jestem zaskoczony pozytywnie, bo eksperyment wyszedł na plus. Wszelkie wyniki się poprawiły. No i tu dochodzi taka mnie pewna myśl, że jednak yy, ten dokument, co obejrzałem, mimo jakby ktokolwiek nie był sceptyczny, no to ja jestem żywym przykładem, że coś jest na rzeczy.
Coś na pewno jest na rzeczy, że jednak ta dieta, że tak powiem, roślinna, no nie mogę powiedzieć, że w stu procentach był to weganizm, bo na pewno jakiś makaron, gdzieś tam jakiś, wiadomo, przy tworzeniu makaronu nie jadłem makaronu ryżowego, tylko jakiś zwykły, tam gryczany czy jakiś inny. I zawsze tam jakieś jajko albo jakieś szczątkowe rzeczy się znajdą. No ale to wiadomo, powiedzmy, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek pięciu procentach byłem tym weganem, tak? No i chodźmy do wyników, bo to najpewniej Was najbardziej interesuje. Moi drodzy, jak widzicie, to jest mój Excel, ale ja go tutaj sobie, że tak powiem, yy, poprawię, żeby nam, yy, żeby się po prostu, że tak powiem, nie rozpraszać zbytnio i skupimy się tylko na tych yy, badaniach, co o, są, że tak powiem, nas interesują, tak? Czyli ten, tak jak wcześniej mówiłem, cholesterol całkowity, H D L, L D L i trójglicerydy. Czerwone to są te takie, które są podwyższone, a nas będą interesować o te dwie ostatnie. Ja to może troszeczkę powiększę, tak żeby było lepiej widać. I tu mam oczywiście tam daty. Trzy tygodnie temu było dwieście jeden, to jest tam taki no, nieznacznie podwyższony, norma jest do stu dziewięćdziesięciu. W ogóle swoją drogą to kiedyś norma była dwieście pięćdziesiąt, ale potem stwierdzili, że hmm, chyba za mało zarabiają na statynach i trzeba ten poziom zmniejszyć do stu dziewięćdziesięciu i tak jest od kilkunastu lat, tak? W tym momencie jest sto sześćdziesiąt dwa, czyli no poprawiło się po trzech tygodniach znacznie, tak? Następnie mamy, co my tu mamy następny? Mamy H D L. Nigdy nie pamiętam, który jest dobry, który jest zły. H D L jest chyba... Zaraz sprawdzę. A więc, moi drodzy, już sobie sprawdziłem, to jest ten dobry, to jest ten zły. Przynajmniej tak się mówi kolokwialnie, tak? I dobry z sześćdziesięciu sześciu spadł mi na pięćdziesiąt jeden. Norma jest powyżej czterdziestu, czyli wszystko jest ok. Tu jest ten zły sto dwadzieścia dwa, czyli norma przekroczona, spadł do dziewięćdziesięciu, maksymalnie ma być sto piętnaście. Maksymalnie, im mniej, tym generalnie lepiej, tak? I na ostatnim miejscu są trójglicerydy sześćdziesiąt dwa, podniosły mi się do y, setki, ale na to jest wytłumaczenie prawdopodobnie y, przez orzechy włoskie. Miałem kilo, przez te trzy tygodnie kilo zjadłem. Także podejrzewam, że to było przyczyną. A więc y, reasumujmy, moi drodzy, jak widzicie, wyniki się poprawiły i to poprawiły się znacznie. Moi drodzy, a więc jeśli chodzi o wagę, to już Wam pokazuję, tylko odpalę sobie Mi Fita. To jest y, siedemdziesiąt trzy i pół, to jest obecna waga. A teraz ostatni pomiar miałem bodajże we wrześniu. Zobaczmy, jak było we wrześniu.
drugiego września siedemdziesiąt trzy i pół. Czyli jak widzicie, w tym momencie ani nie przybrałem, ani nie straciłem, co jest chyba dobrą oznaką, no bo, bo jest dobrą oznaką. No dobra, to obalmy może kilka mitów. Yy, czy na diecie wegańskiej jestem głodny? Nie jestem. Yy, czy brakuje mi mięsa? Yy, nie brakuje, ale aczkolwiek yy, dziecięce parówki z Lidla, z szyneczki, które często poprzednio jadłem, troszkę mi ich brakuje, ale da się żyć. Da się żyć. Yy, ryb, yy, w sensie filet z łososia też bardzo przepadałem za takim, za taką rybką, yy, szczególnie na parze brokułek i te sprawy, marcheweczka, nie wiadomo, mm, cud, miód i orzeszki. Czy mi brakuje, szczerze powiedziawszy, jakoś nie za specjalnie. Reasumując, mogę powiedzieć tyle, że jest to wszystko na in plus. Jeszcze jedna taka rzecz, która mi przychodzi na myśl w tym momencie, to czy brakuje mi mocy przy bieganiu? Myślę, że nie, choć ostatnio troszeczkę mniej trenuję krótsze dystanse, ale to po prostu ze względu na to, że mam mniej czasu, bo wiadomo, tego A W S-a tam męczę cały czas, żeby ten certyfikat w końcu go zdobyć. Mam nadzieję, że w końcu go zdobędę. No to, to jest po prostu in plus, tak? Nie widzę żadnych takich skutków, że tak powiem, ujemnych. No i nie taki, że tę witaminę B dwanaście, z tego co czytałem, to trzeba sobie suplementować, nie? No i jak nie pijesz mleka, no to y, pozostają ci tak zwane napoje mlekopodobne, czyli tam y, ryżowe, czy kokosowe, czy jakimś tam innym smaku ryżowym mi bardzo smakuje, także jest y, w porządku. No i cóż mógłbym Ci więcej powiedzieć? No mogę Cię jedynie zachęcić do takiej diety. Diety. Tego chyba nie można nazwać dietą, to raczej jest taki styl świadomego odżywiania się, bo jeśli byśmy spojrzeli, co zresztą możecie sobie zobaczyć albo widzieliście już w tym dokumencie, co poprzednio Wam pokazywałem, a zapomniałem jak się nazywa, What the Health, coś w ten deseń, mniejsza z tym, będziecie mieli tam w, w opisie oczywiście. No to, no to świadomie, świadomie jak człowiek zrezygnuje i wie, jaki ten cały proces jest potrzebny do wyżywienia tych wszystkich zwierząt, to co one tam produkują do atmosfery, nie? I to, co my uzyskujemy z tych zwierząt, no to chyba jest to generalnie w, w skali globalnej na niekorzyść samej ludzkości, ale nie będziemy o tym teraz debatować, no bo to nie o tym chciałem dzisiaj w ogóle mówić.
Tylko o moich przeżyciach i doświadczeniach yy, odnośnie tej diety, całej diety stylu życia wegana, wegańskiej. Na razie jest w porządku, nie zamierzam wracać do mięsiwa, nie brakuje mi. No i oby tak dalej, myślę. I Was serdecznie zachęcam, abyście przynajmniej spróbowali. Na pewno jak zrezygnujecie, czy tam z mleczka, jajeczek i mięsko będziecie jedli okazjonalnie, to myślę, że Wam się nic nie stanie, a na pewno się będziecie czuli lżejsi i, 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 i bardziej zdrowsi, że tak powiem. I na duchu, i mentalnie, bo będziecie mieli większą świadomość, że odżywiacie się po prostu świadomie, tak? No i zerkajcie przede wszystkim na te etykiety i, i patrzcie, co to tam jest do tych, w tych masę dodatków, jakie są pododawane i, i uważajcie po prostu na to, żeby nie jeść najgorszego paścia, tylko coś po prostu pożywnego i smacznego, tak? No dobra, moi drodzy, jakbyście mieli jakieś pytania odnośnie... Aha, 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 wróć, wróć, wróć. Yy, powiem Wam tak, że przez pierwsze, w, w ramach odczuć, przez pierwsze trzy dni było tak jakoś dziwnie się troszeczkę czułem. Nie wiem, najwidoczniej organizm się musiał, że tak powiem, przystosować z takiego skoku, ale potem już było wszystko w porządeczku, tak? Także, tak jak mówię, no wszystko póki co wskazuje na to, że jest in plus. Na pewno jakieś badanka jeszcze sobie zrobię, ale to już po nowym roku. Na pewno też zmierzę sobie tą witaminę B dwanaście, żeby zobaczyć, jak to tam będzie wyglądało w moim organizmie. A więc, moi drodzy, jeśli będziecie mieć jakieś pytania, śmiało zostawcie w komentarzach, ja postaram się na wszystkie odpowiedzieć i oczywiście zostawię Wam w opisie poniżej wszelkie linki do aplikacji, którymi będziecie mogli sobie przechowywać, załóżmy, te wyniki badań. No do Excela to chyba nie muszę, ale tam do takich pomocnych do robienia zdjęć telefonem, tak żeby wszystko wyglądało ładnie, prosto. Z Microsoftu jest taka fajna aplikacja, ale to tak jak mówię, zostaw, zostawię Wam link poniżej. Ja się z Wami będę, moi drodzy, żegnał, także do następnego. Trzymajcie się ciepło, dzięki za uwagę, że oglądaliście. Trzymajcie się ciepło. Do piątku.